Siemka, witam w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget. Dzisiaj podsumowanie małe Hellevatora oraz powiemy sobie o legendarnym lochu, który będzie niedługo i tak ogólnie o EU7, jak wygląda postać, kiedy kończę stopkę i tak dalej. Na początek podziękowania dla wspierających i przechodzimy do Hellevatora. Od tego sobie zaczniemy. Tutaj rekord 269, jeszcze go teraz spróbujemy przebić. Oj, widzę, że się udało, bo tutaj wcześniej bez złotych piwek jakoś mocno nie cisnąłem. A jakoś mocno nie cisnąłem z tego powodu, że po prostu no mamy pewne pierwsze miejsce, nie? Więc aż takiej dużej potrzeby nawet nie było. Stąd też tak to wyglądało. No i tutaj myślę, że do pierwszego napotkanego maga sobie będę klikał. Tutaj jeszcze jest pod zręczność coś, także jeszcze jakieś piwko by się przydało kupić. No ale generalnie muszę wam powiedzieć, że ta edycja to jest najnudniejszy hellevator, w jakim brałem udział, naprawdę. Na każdym serwerze pozycje były znane tak naprawdę po pierwszych 3 dniach. Już było wiadomo, czego się spodziewać, który ranking właśnie będzie. Na tym EU7 przykładowo, no to pierwsze miejsce, pierwszy, drugi, o, tu już jest mag, więc maga sobie nie będę bił. Pierwsze miejsce było znane od początku, zresztą zobaczcie, jaka przewaga punktów, 300 tysięcy, więc to już jest takie klikanie, żeby klikać, po prostu sobie troszkę nagród wyfarmić i tyle. I tak, tutaj małe porównanie zrobimy z poprzednim Hellevatorem, który był w marcu. Ostatnio mi się udało maksymalnie dojść do przeciwnika 269, także 10 do przodu poszedłem. Tutaj też trzeba zaznaczyć tylko, że przeciwnicy się troszkę zmienili, nagrody również, więc no to 1 do 1 nie jest odwzorowane, ale no myślę, że raczej tak na plus, nie? No bo jednak przez 2 miesiące czy 3, no to troszkę postać się zmieniła. Dobra, i teraz tak sobie oblukamy toaletkę, wszystko co jak wygląda, także szybki update. Aura 41, pupile są aktualnie na takim poziomie, to awki już nie będziemy normalnej robić, no bo to tam szkoda czasu, to tam nic nadzwyczajnego. Taki przegląd zrobimy sobie właśnie rzeczy, które się jednak troszkę bardziej zmieniają. No te pupile jeszcze trochę i skończę, na pewno w tym roku. Także to jest to. Dalej interesuje nas twierdza. W twierdzy aktualnie kopalnia klejnotów na 33 się buduje, a kopalnia złota na 43, także 10 poziomów więcej. No, więc to jest to. No i pytanie, kiedy kończę stopkę? Ostatnio sobie na streamie sprawdzaliśmy, liczyliśmy, jakby to tam wyszło sensownie. No i tak na poziomie 490 jakoś planowałem skończyć. I tak, teraz LDK będzie w czerwcu, o tym LDK-u zaraz jeszcze powiem. I później będzie jakoś we wrześniu czy w październiku. I na tym we wrześniu czy październiku chciałbym skończyć Znaczy skończyć stopkę i poklikać sobie lochy. Tutaj stopkę zacząłem ogólnie dosyć późno, jak widzicie, bo lochów mam sporo poklikanych, na 400 poziomie ją dopiero zacząłem, ale stwierdziłem, że lepiej późno niż wcale, więc to będzie taka pierwsza moja stopka, ale też niepełna, skończona. Także ciekawe, czekam właśnie na ten wrzesień, no i tam 500 plus poziom się dobije na pewno. Więc to będzie to, około 490 poziomu powinienem mieć w tym właśnie wrześniu. A jeszcze to topkę pokażę, tak tutaj dla przypomnienia. Mam poziom 473. No jakbym sobie tutaj pobił trochę przeciwników na arenie, to możliwe, że coś tam w rankingu pójdzie w górę. Możemy sobie zrobić, w sumie jest event expa, więc 10 wygranych warto sobie też robić. Bo to jest prawie milion expa za jedną wygraną, także spoko. Także tą dyszkę sobie zrobię. I tak, pytanie o LDK. Kiedy będzie legendarny loch kolejny? No to będzie na urodziny Shakesa. Urodziny Shakesa są w połowie jakoś czerwca, to jest 20 któryś konkretnie. Który jestem? Na 12 miejsce awansowałem. O. Także tak to wygląda. 20 któryś czerwca. Tutaj sobie zobaczmy w kalendarzu. Legendarny loch jest z reguły chyba w czwartek albo w piątek, nie pamiętam teraz. Więc ja obstawiam, że będzie albo 19 albo 20 czerwca. Tak to właśnie widzę. No, także takie małe info, kiedy można się LDK spodziewać. No i prawdopodobnie wtedy też jakieś update'y mogą wpaść urodzinowe, aczkolwiek nic konkretnego zapowiedzianego nie ma, także póki co musimy troszkę poczekać. Dobra, także tak to EU7 się prezentuje. I chodźmy jeszcze na EU20 zobaczyć, jak tam rywalizacja. Ta rywalizacja kończy się jutro o godzinie 10. Także dosyć wcześnie. I to ile w sumie trwało? Z 2 tygodnie? Nie wiem, czy to jest napisane, kiedy serwer startował. Może ktoś będzie miał w opisie. 23, to jest w sumie 10 dni. Tak, 10 dni jakoś ten. I po 10 dniach są już 300 poziomy, czajcie to? Generalnie mega szybko. No i dobra. Tutaj pierwsza ciekawostka, znaczy ciekawostka, no rekord pobity to giga mocny. Aurikos wbił pierwszego dnia 106 poziom. Także to jest jakiś kosmos, zawsze 69 to była ta granica. Nie wiem, jak on to zrobił, szczerze mówiąc. Akurat na jego streamie nie byłem i zapisu streama nie ma. Więc żałuję tego, bo chciałbym to sobie zobaczyć, jak on to kurczę zrobił. No zawsze troszkę brakuje expa, więc albo gildia musiała szybciej podbić ulepszenia, albo bardzo, bardzo dużo klasera miał, nie wiem. Ale na pewno miał nielimitowane grzybki, <laughs> tak nawet na streamie zaznaczył u siebie, że ma nielimitowane grzybki. No po prostu tyle pieniędzy załadował, że wpisał, że nieskończoność, jakby brakowało, to by doładował. Więc no, arena, zarządca areny pierwszego dnia i pupile szalone. No, ale to jest właśnie Aurikos, 297 poziom i to jest najwyższe, jak chodzi o zwiadowcę.
Więc on na ten moment wygrywa i pozostałem chyba dosyć daleko do niego, więc obstawiam, że Aurikos dostanie ten awatar. I dalej, jak chodzi o Demon Huntera, no to tutaj jest ten 303, potem jest Slow 270, więc tutaj też jest pewniaczek, że on wygra. Paladyn 290, Himmel, RGBCM też 300 poziom przebił, także drugi zawodnik z 300 poziomem 10 dni i to jest zabójca tym razem. Drugi zabójca 272, Berserk 272, także też trochę wysoko, ale no jest różnica między pierwszym a drugim miejscem dosyć spora. Dalej, Bahamas Vow, on ostatnio wygrał na EU16 Avatar. Nie pamiętam, czy też druidem, czy czymś innym, ale tutaj wygrał. <laughs> Tutaj piszę, żeby znerfić druida, więc tutaj będzie miał kolejny awatarek na pewno. Nekromanta najwyższy to jest 269, no i tutaj jest dosyć równo jeszcze, więc tutaj może się coś zmienić. Dalej, jakiej klasy jeszcze nie było? Zwiadowca był, Paladyn był, Maga bojowego nie było na pewno, ale to za chwilę. Bard widzę, że tutaj jest chyba pierwszy, 279, także też ma przewagę nad resztą, więc jak chodzi o Barda, no to będzie ten. I ten mag bojowy, o tutaj mamy pierwszego, 251 poziom. Widać, kurczę, jest straszna różnica między <laughs> tymi klasami. Chyba wszystkie już pokazałem, kto tam powinien wygrać. W każdym razie no mag bojowy właśnie najbardziej odstaje, 251 poziom. I to jest ziomek tutaj. A kolejny w rankingu 235, także 15 poziomów różnicy troszkę jest, nie? Ale jak widać magiem bojowym 250 poziom w 10 dni też można wbić. Także jutro jeszcze się potwierdzi, czy na pewno te osoby wygrają, może ktoś nagle wystrzeli. Ale no solidne, solidne poziomy wbite, awatarki mam nadzieję, że fajne dostaną i tak to wygląda. Jeszcze grał Turor tutaj ogólnie, ale Turora nie widzę w topce, nie wiem czemu. Turor jest w ogóle na 16 poziomie, nie wiem, czy zmienił nick, czy skasował konto, czy co się wydarzyło. No chyba, że mylę, ale wydaje mi się, że Turor też był i to dosyć dobrze mu tam szło, ale nie wiem, Turor zniknął, więc jak wiecie, co się stało z Turorem, to możecie dać znać. A, jeszcze wam pokażę, że te hellevatory były właśnie takie strasznie nudne. Tutaj mamy trzecie miejsce Soul Hunter, jest przewaga 200 tysięcy punktów, to jeszcze też nie klikałem. Na drugie miejsce bez szans, na czwarte spać też nie, więc no tutaj od dłuższego czasu też nic się nie klikało. Tutaj EU12, no to też ponad 150 tysięcy przewagi. No i tutaj było troszkę bliżej, ale no to było tak, że myślę, że też troszkę osób w trakcie odpuściło, a w razie jakby nas gonili, no to byśmy po prostu więcej sobie troszkę doklikali. Wiadomo, niektórzy cały czas ładnie od początku do końca klikali.
Dalej, tutaj EU10 to w ogóle bez szans na top 3, ale to szóste miejsce też już od dawna było wiadomo, że będzie nasze, bo przewaga nad siódmym i do piątego też sporo brakowało, więc ta szóstka była od dawna znana, siódemkę pokazywałem. Jak chodzi o EU5, tutaj no na początku troszkę może nie było wiadomo, ale już później było wiadomo, że do trzeciego miejsca jednak za dużo brakuje, 150 koła punktów, więc to jest nie do zrobienia. No i na EU14 była przez chwilę też taka troszkę niewiadoma. Jak chodzi o EU14, no to tutaj ogólnie na tym serwerku już nie gram, ale dołączyłem, żeby pomóc właśnie w Hellevatorze. Od siebie tam 50 koła punktów dorzuciłem, no zaraz będzie 60 parę. No i 100 koła przewagi w sumie mamy nad czwartym miejscem, także też tutaj będzie topka. No i tak to wyglądało. No Hellevator, no nie jestem fanem tego eventu, jak ma być 4, wolę LDK zdecydowanie, ale jak jest Hellevator, to zawsze się coś tam poklika. Dobra, tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Na razie, siemano.